Hej, cześć, dzień dobry, witam w kolejnym filmiku. Słuchajcie, mamy tutaj denko. Ostatnio stwierdziłam, że jak jest mało kosmetyków, to fajniej mi się nagrywa ten film, a jednocześnie też wam e, chyba się lepiej ogląda, jak jest mało produktów, a konkretnie o nich powiedziane, więc zaczynamy, nie przedłużam. Przede wszystkim produkt, który za chwileczkę zużyję, bo tu już jest dosłownie końcówka na jedno użycie, więc chciałabym to przeciąć i sobie spokojnie to zużyć. Czemu ja to chowam z powrotem? Dobra, lecimy. Radical. Radical to jest peeling trychologiczny do włosów. Ja go kupowałam, jak zaczęłam właśnie bardziej myśleć o moich włosach. I zobaczcie, jaki on ma fajny aplikator. On jest genialny. Fajnie się nim jedzie po skórze głowy i sobie spokojnie rozprowadza ten krem, bo to jest taka kremowa konsystencja. Jest, słuchajcie, świetny. Ja pozbyłam się dzięki niemu łupieżu, mocnego takiego swędzenia skóry głowy. Dzięki niemu jest po prostu petarda. Nie drapie się co chwilę, nie mam jakichś płatów z łupieżu. A jak wiecie, ja dostałam łupież po jednym z produktów, tylko ja właśnie nie wiem, czy ja już go w poprzednim, w poprzednim denku wam omówiłam o tym produkcie. Natomiast ten mnie z tego wyleczył. Dalej, jeżeli chodzi o moją świadomą pielęgnację włosów, to mamy tutaj Isana, szampon do włosów Herbal. Ja go używałam jako ten mm, szampon co trzecie mycie. Właśnie dlatego, żeby mieć mm, takie mocniejsze, o właśnie, mocniejsze mycie włosów. Natomiast moje dziecko stwierdziło, że to tak pięknie pachnie, że sobie ostatnio pół, pół butelki wlało do wanny. Ale ogólnie jestem bardzo zadowolona, już go kiedyś miałam i byłam z nim zachwycona, więc na pewno jak znowu będę w Rossmannie, znowu po niego sięgnę, bo jest genialny, autentycznie. Dobra, co my tu jeszcze mamy odnośnie moich włosów? Odnośnie moich włosów mamy dwie odżywki, po, przy których, słuchajcie, nie widziałam absolutnie żadnej różnicy. Jedna to jest emolientowo-humolientowa, druga to jest humolientowa-emolientowa. Ogólnie y, po prostu w tej jest więcej humolientów, w tej jest więcej emolientów. Ja nie widziałam kompletnie żadnej różnicy między nimi. Kompletnie. Dlatego jak teraz będę kupować sobie odżywkę, to będę po prostu brała jedną z nich i co na zmianę najwyżej będę jej kupować. Y, tu mamy tutaj, to jest... Mm, czyli mamy tutaj z tyłu napisane wymarzone loki, a ta jest pielęgnacyjna olej arganowy. Więc tu mamy, mm, powiem wam tak, te włosy, te odżywki sprawiły, że moje włosy dużo lepiej się kręciły, a do tego wszystkiego one zrobiły się takie miękkie. Takie naprawdę fajne, wygładzone, niby, że były loki, ale one były takie naprawdę fajne, wygładzone w dotyku. One były takie milutkie i ja byłam po prostu w szoku, jak te odżywki u mnie zadziałały. Natomiast też dużo bardziej te włosy kręciły się właśnie przy tych produktach niż przy proteinach. I teraz mam proteinową i aż tak ładnie się już nie kręcą te loki, jak właśnie przy tych. Natomiast no jak widzicie, teraz wyprostowałam, ale co z tego, że ja prostuję włosy, jak od razu mi się robi prym, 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 prym. Więc tak, Świadoma pielęgnacja włosów weszła mi na maksa. I tutaj mamy szampon do włosów, który używałam właśnie jako taki lżejszy. I to było pierwsze i drugie mycie, tylko do skóry głowy. I to jest ten bez silikonów i jak ja się zakochałam w tym szamponie, słuchajcie. Nie dość, że przepięknie pachnie. To jeszcze, to jest tak miły produkt. Super, po prostu się pieni tutaj przy skórze głowy, taki masaż. No, petarda i po prostu ten zapach, on jest tak piękny. To jest boskie, to jest boskie. Więc jak tylko szukacie jakiegoś fajnego, delikatnego szamponu za niewielką kwotę, mega Wam polecam. Zakochałam się, lecę z drugim opakowaniem. Coś, co w naszym domu musi być. Bez e, ziai, olej, oliwki do masażu u mnie to nie jest mój dom. To mój, to, to mój mąż nawet weźmie ostatnie oszczędności ze skarbonki tylko po to, żeby kupić to. Słuchajcie, to jest oliwka do masażu relaksująca i to przepięknie pachnie lawendą. E, Wojtek ma coś takiego, że po prostu co tydzień robimy masaż ze względu na jego pracę i za, na kręgosłup, ale ja używam tego produktu, słuchajcie, do kąpieli i ja robię sobie takich pięć pompek do wanny i później jak wychodzę, ja nie muszę nakładać żadnego balsamu, bo ta oliwka tak pięknie się osadza na mojej skórze i moja skóra jest, słuchajcie, zupełnie inna. Zupełnie inna w dotyku właśnie po tej oliwce. Nawet zauważyłam, że moja skóra na brzuchu, pomimo tych wszystkich moich operacji, zaczyna się robić naprawdę fajna, sprężysta. Bo wiecie, no jeżeli miałam operację i mam na, po jednej operacji mam pięć szwów, nie szwów, tylko blizn. Do tego wszystkiego mam jedną bliznę po tym, jak się oparzyłam i odciągnęłam koszulkę i koszulka mi się stopiła na brzuchu, więc po tym mam jeszcze bliznę. I mam jeszcze gigantyczną bliznę po jeszcze jednej operacji. Do tego wszystkiego masę rozstępów. No to siłą rzeczy ta skóra nie jest okej. A teraz przy użyciu tej oliwki ja, ja nie mam nic do powiedzenia. Ja płacę dwadzieścia złotych za pół litra i to jest petarda. Od paru lat u mnie, tylko się wiecie, co się zmienia? Warianty. Albo bierzemy witaminową, albo relaksującą, albo jeszcze jest taka pomarańczowa, jeszcze antycelulitowa, o. I to są, słuchajcie, petardy. Ja naprawdę, spróbujcie chociaż sobie raz kupić te oliwki. Naprawdę, to jest niebo a ziemia. Dobra, coś co, słuchajcie, ostatnio jedna z was mówi, mi pisała w komentarzu, że świetnie u niej się sprawdza ten, um, ta pianka do twarzy zielona. I ja, słuchajcie, już ją miałam. Ja już miałam gdzieś jedną trzecią opakowania mi wtedy została. To jest petarda. Aktualnie używam niebieską, ale dużo bardziej wolę tą zieloną. To jest za parę złotych pianka do mycia twarzy. I rano jak ja idę umyć twarz i tą pianką sobie dotykam, to jest taki puch. To jest taki gęsty puch. To jest taka petarda.
No petarda. No nie da się tego inaczej nazwać. Genialny produkt, słuchajcie. Nie mam uczucia ściągnięcia skóry. Nie mam, znaczy cery tutaj. Nie mam żadnych wyprysków po niej. No nic, nie jestem w stanie nic zarzucić. Ona nawet genialnie makijaż, słuchajcie, zmywa. Dosłownie biorę sobie dwie pompki, wmasowuję w twarz, cały podkład mam ściągnięty. Zmywam jeszcze raz, myję na nowo dwie pompki i petarda. Do tego wszystkiego jest ten produkt niesamowicie wydajny. Jedyne, czego mogę się przyczepić, to Biedronka. Stwórzcie zapasy do tego. Jak to ma w tym momencie sto pięćdziesiąt mililitrów, zróbcie takie półlitrowe, żeby nie zużywać takiej ilości plastiku, a my sobie będziemy po prostu dolewać. Genialna sprawa, że można to odkręcić i sobie dolać. Mówię, to jest petarda. U, Jezu, ten zapach. Pięknie pachnie. Taką, wiecie co, takim kremem yy, Nivea. Ma bardzo podobny zapach do Nivei. Petarda. A teraz używam niebieski. Też jestem zadowolona. Chociaż delikatnie mniej. Dobra. I co, i co, i co? I dwa produkty kosmetyczne. Ale będzie króciutki ten filmik. Ale takie też są potrzebne. Paletka, która już nie wiem ile czasu jest ze mną, dlatego ze starości ją wyrzucam. Nawet nie wiem ile powinna być otwarta. dwadzieścia cztery miesiące na pewno jest dużo więcej otwarta, bo ja ją chyba dostałam, jak Piotrek się urodził, albo jeszcze jak Piotrek był w brzuchu. Nie wiem. Dostałam ją kiedyś od mojej mamy, bo akurat y, likwidowali to, te paletki. I słuchajcie, no jak widzicie, trochę jej zużyłam. Natomiast ona po pierwsze nie była jakaś trwała, po drugie mega się sypała, a po trzecie te kolory są tak ciepłe, że nie dla mnie. Dlatego ja się jej po prostu pozbywam. Natomiast gdyby jeszcze raz miała dostęp do tej marki, nawet nie wiem co to jest, Profusion? Profusion? Nie wiem, ale gdybym jeszcze raz miała dostęp do tej marki, to z olbrzymią chęcią bym kupiła, ale w chłodniejszych tonach. Muszę w ogóle zobaczyć, co to jest, ale czekajcie, kawka, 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 łyczek kawki. Jeszcze czuję, jak mi noga ścierpła, słuchajcie, bo to jest drugi film, który dla was tutaj nagrywam, a przed chwileczką film prowadziłam prawie dwadzieścia minut, ponad dwadzieścia minut. Dobra. Petarda, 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 petarda. Kolejna polecajka z Biedronki. Tym razem to jest Bell i to jest Give Me Perfect Powder w odcieniu, mamy tu odcień zero jeden Banana Story. Kocham, kocham, kocham. Nie da się tego inaczej powiedzieć. Mam na sobie właśnie ten puder. Widzicie, jak on ładnie się wtapia? Uwielbiam. Uwielbiam. To jest, mam drugie opakowanie. Serio, dawno nie miałam tak fajnego pudru. To jest w ogóle puder matująco, upiększający do twarzy. On jest taki Po pierwsze, on nie robi na raz dookoła pełnego dymu pudru, jak niektóre pudry z Bell. On raczej się fajnie trzyma pędzelka. Jest taki dosyć, widzicie, żółtawy, ale ta żółć po chwili znika. Mamy po pierwsze, ona no, zostawia trochę koloru, nie powiem, że nie, ale ta żółć robi się takim beżem. I ona przepięknie dostosowuje się do skóry. Tutaj jest, nie wiem, czy wy to widzicie, tu jest, o. Widzicie, jak to pięknie współgra. To jest petarda. Autentycznie. Ten puder to jest petarda. Ja dawno nie miałam tak dobrego pudru. Gdyby ktoś mi dał ten puder bez opakowania, to bym powiedziała, że to jest jakiś drogi puder. Mówię, jeżeli idziecie do Biedronki po puder, wypróbujcie to. Uwielbiam. Autentycznie mówiąc, uwielbiam ten puder. I to słuchajcie, tyle. Powiedzcie, czy lubicie takie szybkie denka. Jak nie ma jakiegoś wielkiego przesytu produktów. Bo ja powiem wam szczerze, że jak ja oglądam niektóre denka na niektórych kanałach i jest to, to wam polecam, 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 to nie, to wam polecam, polecam, polecam. To ja później po tym filmie mówię, ale to co ja mam w takim razie kupić? Dlatego stwierdziłam, że powiem wam o takich moich top trzy. Top trzy, które powinna mieć każda osoba. Raz, dwa, trzy. Gdyby było top cztery, to bym jeszcze puder dorzuciła. Ale te trzy produkty są naprawdę godne wypróbowania. Peeling, który świetnie nam się wmasowuje w skórę głowy. Jego nakładacie na pięć do piętnastu minut. Pięknie Wam oczyszcza skórę y, włosów i jego używacie od raz do dwa razy w tygodniu, z tego co kojarzę. Ja go używam raz w tygodniu, tak. Od jednego do dwóch razy w tygodniu. Więc na przykład można sobie powiedzieć, hmm, w piątek będę robiła sobie super e, takie spa wieczorem po całym tygodniu pracy i masujemy sobie skórę głowy, szykujemy sobie kąpiel, wszystko i zmywamy. Więc takie na pięć minut mega, mega. Ja kiedyś byłam bardzo zadowolona z wcierki z tej firmy. Pianka, którą warto wypróbować, kosztuje parę złotych, a jest naprawdę rewelacyjna. I olejek. Moja wieloletnia miłość. Tak, polecam. Gdzie ja nie, nie lubię zapachu lawendy, tak tu mi nie przeszkadza. I to jest tyle. Dziękuję bardzo za ten filmik. Dajcie znać, czy chcecie więcej takich denek, gdzie jest mało produktów, produkty tak naprawdę, które dostaniecie, czy to w Isanie, czy to w Hebe, czy gdzieś tam w Biedronce. Czy chcecie właśnie więcej takich polecajek. No bo jak widzicie, z Avonu już mam większość rzeczy pozużywanych, z farmacji również i nie ma. Ja już głównie kupuję właśnie takie drogeryjne kosmetyki. Dziękuję bardzo za ten filmik. Pa, pa.